Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapetę rzucimy dwa kierunki: arabistykę i prawo własności intelektualnej, bo naszym gościem jest Natalia. Witaj, Natalia.
Witam.
Może powiesz, gdzie studiujesz, na którym jesteś roku?
Więc jest to Uniwersytet Jagielloński w Krakowie i studiowałam prawo własności intelektualnej i nowych mediów. Skończyłam je w tym roku i został mi rok arabistyki, licencjatu.
Jasne. I oba kierunki na U J.
Zgadza się.
Dobra, no będziemy ostro omawiać tę uczelnię. E, Powiedz mi, skąd, skąd takie połączenie?
Um, wydaje mi się, że w zasadzie to, um, jeśli chodzi o to prawo własności intelektualnej, to poszłam na ten kierunek tylko ze względu na to, że był na U J, co było w sumie z perspektywy czasu trochę błędem. W sensie, że wiecie, jakby wybiera się studia tylko ze względu na uczelnię, nie powinno się tak moim zdaniem robić tak właśnie z perspektywy czasu.
Mhm.
W każdym razie to yy, właśnie tak padło w sumie przez przypadek na ten kierunek, a jeśli chodzi o arabistykę, to um, w zasadzie to gdzieś tam od zawsze, czyli od gimnazjum, myślałam o tym kierunku, dlatego że jakoś tak w gimnazjum ktoś mi powiedział, że w ogóle coś takiego jest i mnie jakoś to tak, wiecie, chwyciło, ale mm, dopiero właśnie wzięłam go jako drugi kierunek, bo stwierdziłam, że na tym pierwszym, czyli na tym P W I, tak będę go skracać, było bardzo dużo wolnego czasu, albo relatywnie był on po prostu dla mnie taki mało wymagający w ten sposób.
Mhm. Jakie kierunki miałeś w liceum?
W sensie ja miałam profil humanistyczno-politologiczny
Mhm.
w bardzo fajnym liceum w Katowicach, no ale w każdym razie to jeśli chodzi o te przedmioty z matury, bo podejrzewam, że o to pytasz, tak?
Po części.
No, no to właśnie ja zdawałam polski, angielski, W O S i historię.
Mhm.
I wydaje mi się, że dostałam się chyba głównie z angielskim i z historią, ale nie jestem w stanie powiedzieć tylko tak na sto procent, bo po prostu nie pamiętam wyników.
Mhm.
No i pewnie się to też zmieniło teraz, więc...
No, no to progi, progi aktualne zawsze można sprawdzić, zawsze możemy też podać tu w opisie, więc o progi nie będę pytał, a pamiętasz początki studiowania, jak to wyglądało?
Właśnie jeśli chodzi o studiowanie tak stricte, to w zasadzie pierwsze trzy semestry były bardzo y, wprowadzające i bardzo ogólne i były to przedmioty zapchaj dziury niestety w większości przypadków. Mieliśmy na przykład informatykę, gdzie uczyliśmy się, y, nie wiem, y, na przykład właśnie edytowania tekstu właśnie w Wordzie. Była filozofia, która w zasadzie przydaje się do myśli prawniczej, żeby ją tak w jakiś sposób ogarnąć, ale nie była ona aż tak konieczna z perspektywy całego studiowania.
Była na przykład psychologia, to był fajny temat, ale w sensie fajny przedmiot, ale ze względu właśnie na to, że mnie bardziej interesuje ta tematyka, a nie dlatego, że on też był jakiś bardzo przydatny na kierunku. No, a potem przyszedł COVID w dwa tysiące dwudziestym roku i my przeszliśmy na zdalne i w zasadzie do końca studiowania zostaliśmy na tych zdalnych. Teraz chyba też jest jakby system hybrydowy studiowania, ale nie jestem pewna. No i właśnie jak przyszedł ten COVID, to nasz, nasi prowadzący trochę byli chyba bardziej zagubieni niż my. Niektórzy się w ogóle nie pojawiali na zajęciach i generalnie było to w sumie bardzo rozjechane. Więc ten pierwszy rok był taki, w zasadzie można powiedzieć, że cały taki mm, mało wymagający edukacyjnie, ale to też właśnie była kwestia tego kowida.
Mhm. Wiem. Znaczy psychologia i, i filozofia wydaje mi się, że jest na, na większości kierunkach też powiązanych z ekonomią.
Mm.
I tak samo jest też przedmiot prawo własności intelektualnej.
Zgadza się.
I powiedz mi, jak ty w ogóle rozumiesz ten kierunek? Teraz po tak po trzech latach, czym on jest i, i co, czego masz się tam nauczyć?
Um, właśnie też sobie weszłam na stronę Uniwersytetu Jagiellońskiego przed tym podcastem, żeby zobaczyć, jak teraz się reklamują. No i właśnie tak troszkę enigmatycznie jest napisane w opisie kierunku, że ma on dać studentowi specjalistyczną wiedzę z zakresu prawa własności intelektualnej, badając właśnie ogólnie tę tematykę, co się trochę gryzie ze sobą, ale w każdym razie mm, tak z perspektywy czasu to wydaje mi się, że te właśnie studia można zawęzić do takiego roku przedmiotu, jak ma większość innych kierunków. Może to jest właśnie moje błędne przesłanie, w sensie błędne, mm, wiecie, taka błędna myśl, no ale w każdym razie to trochę było za dużo przedmiotów, które nie dawały tak w całości jakiegoś takiego dobrego skutku, tylko były takie na dostawkę, takie na doczepkę. A jeśli um, na przykład y, prawo prasowe, które no mamy w nazwie kierunku nowe media, ale jednak pamiętam, że niektóre po prostu przedmioty były też prowadzone w taki sposób bardzo y, nieprzyjazny dla studenta, tak to mogę nazwać.
A jakie na przykład? Mhm.
Więc y, no właśnie te przedmioty, które były często takie zapchaj dziura tego typu, to były właśnie prowadzone w ten, w sensie, no wiadomo, były prowadzone tak pobłażliwie. A właśnie powtarzam to swoim znajomym, czy tam generalnie komukolwiek, jak się mnie pyta, czy to jest właśnie to, co on tam miał na pierwszym roku, że tak, to jest to, tylko że w większym zakresie. Mieliśmy bardzo dużo takich um, w sumie myśli prowadzących, które były powtarzane jako taka eureka, którą oni nam chcieli pokazać na innych przedmiotach. I z takich właśnie klasyków to jest właśnie Makan bodajże, który robi sobie zdjęcie aparatem w dżungli i to było chyba powtarzane z dziesięć razy jako właśnie taka eureka, że my to, albo raczej nowinka, którą nam chcieli właśnie prowadzący przekazać. No ale w każdym razie to ym, jeśli się zawęzi odpowiednio swoją mm, specjalizację i się będzie na własną rękę oczywiście szukać odpowiedzi na dane pytania albo jakoś tak się zgłębi na przykład prawa autorskie, znaków towarowych, wzorów przemysłowych, komercjalizację albo ochronę danych, albo na przykład ochronę konkurencji, to można iść, iść z tym dalej w jakimś konkretnym, fajnym kierunku. Um, No ale właśnie jeśli się to weźmie tak bardziej ogólnie, to się mało wyniesie moim zdaniem.
Jakie są w ogóle specjalizacje? Czy są, czy to jest jedno prawo własności?
Um, Generalnie, jeśli chodzi o seminarium, bo to się, bo właśnie nie ma jakby stricte specjalizacji u nas na studiach, ale jeśli chodzi o seminarium, to są to cztery bloki, bo też osób na studiach jest zawsze tak koło siedemdziesięciu, sześćdziesięciu i to też wynika z tego, że um, osoby, które studiują regularnie prawo, się zapisują na prawo własności intelektualnej, bo dużo przedmiotów mogą sobie przepisać, to jest raz, a dwa, no jest to dla nich relatywnie łatwe, plus fajna, fajny dodatek do generalnego prawa, tego takiego z U J u, skądkolwiek.
Mhm.
W każdym razie to... Ym, jakie było pytanie? <laughs>
Specjalizacje, czy nie ma, ale...
Tak, y, no nie ma, ale jeśli chodzi o seminarium, to właśnie są cztery bloki tematyczne. No i pierwszy to były chyba znaki towarowe, o ile się nie mylę. Drugi to ym, prawo patentowe, czyli ten, który ja wybrałam, więc też trochę jakby prawo patentowe, wzorów przemysłowych, komercjalizacja i generalnie tematy związane raczej z taką innowacją, jeśli chodzi o technologię. Było też prawo autorskie bodajże i ochrona konkurencji.
Mhm.
Czyli ta ochrona konkurencji szła już bardziej tak, właśnie powiedziałabym, że nawet pod ekonomię, jeśli chodzi o dalszą edukację, jeśli ktoś by chciał, bo właśnie się bardzo skupiała na funkcjonowaniu rynku i tak dalej.
Czy to jest jakby sama taka teoretyczna wiedza, czy praktyczna? Bo widziałem opinię, że idąc na ten kierunek trzeba być cierpliwym i spokojnym, bo spędza się mnóstwo czasu przy kodeksach.
Mhm. Um, w zależności też od tego pewnie ile ktoś się uczy, bo na egzaminy wystarczyła mm, w zasadzie nieduża y, wiedza, albo raczej nieduże przygotowanie, ale może to też jest jakieś moje błędne y, zapamiętanie tego, jak rzeczywiście było.
Mhm.
Ale w każdym razie to w zależności właśnie od tego, jaki był przedmiot, to rzeczywiście bardziej lub mniej zagłębialiśmy się w kodeksy. I to były właśnie różne kodeksy, bo wiadomo, jakby jest tych gałęzi prawa na tym prawie własności intelektualnej bardzo dużo i niektórzy prowadzący na przykład właśnie w pół roku mieli przedstawić nam dane, daną gałąź i wtedy właśnie wchodził w ruch kodeks bardzo często, żeby dowiedzieć się czegoś więcej po prostu.
Mhm. To taka trochę wychodzi mieszana opinia o tym kierunku od ciebie.
Zgadza się.
E, tak ogólnie mówiąc, polecasz ten kierunek, czy lepiej się zastanowić, wybrać coś innego?
Hmm, wydaje mi się, że generalnie warto przed studiami się <laughs> zastanowić.
Tak, wiadomo.
No tak, um, ale jeśli chodzi o stricte ten kierunek, to tak jak wspomniałam, dla osób studiujących e, prawo, to zwykłe, um, tam pięcioletnie bodajże, to jest to bardzo fajna opcja, żeby sobie właśnie, um, żeby się już właśnie na tych wczesnych latach studiów ukierunkować w pewien sposób, przez to, że miałoby się właśnie też dwa kierunki, ale tej nauki nie byłoby wcale tak dużo. W każdym razie to tak właśnie bardzo dużo osób robi, jak wspomniałam. A dla osób, które mm, są niezdecydowane, to właśnie może to być albo overkill i nie, nie wybiorą spośród tych, spośród tych wszystkich opcji, które są dostępne, jak wspomniałam, z tymi gałęziami, um, albo wybiorą i będą sobie dalej to kontynuowały. I jest też kontynuacja tego kierunku na magisterce, ale ona trwa bodajże trzy semestry, więc jest taka krótsza i jest też w języku angielskim, z racji tego, że generalnie temat jest bardzo popularny na świecie i wydaje mi się, że to był chyba pierwszy taki kierunek w Polsce, a właśnie z racji tego, że y, autentycznie jest bardzo popularny na świecie, to, ym, to właśnie przychodzą na te studia na, do nas na U J, na magisterkę oczywiście osoby, y, nie wiem, z Indii, skądkolwiek.
Mhm. Mhm.
Więc...
Znaczy, bo tak się wydaje, że temat jest e, popularny, tym bardziej jakby teraz w takich jakby czasach A I wszyscy o tym mówią.
Mhm.
E, tylko czy to, że jest popularny, czy to sprawia, że nie wiem, jakoś więcej zawodów powstanie, czy to jest tak, że kilka osób się wybije, zdobędzie jakby fach e, w tym zawodzie, e, pewną pracę, no i jakby oni, nie wiem, przejmą rynek, że tak powiem. Czy to jest przyszłościowy kierunek, czy tak średnio?
Mm, właśnie uważam, że jeżeli będzie się go studiowało dobrze, to jest jak najbardziej przyszłościowy i um, można y, właśnie iść tą ścieżką prawniczą albo jakąkolwiek. Jest to też fajna baza w sumie wypadowa do y, jakichś studiów humanistycznych.
Ale nie ma zbyt wielu w sumie specjalistów z generalnie prawa własności intelektualnej, chyba że weźmiemy sobie na tapety jakieś takie organizacje prawnicze, gdzie są osoby zainteresowane tematem, bądź na przykład um, radcy prawni i, i tak dalej, osoby, które się y, zajmują stricte y, w urzędach patentowych tym właśnie prawem albo generalnie w jakichkolwiek innych urzędach, bo są potrzebne osoby, które przeszukiwałyby bazy patentowe na przykład, albo ja tak przepraszam, że ciągle powtarzam y, te patenty i tak dalej, ale to jest jednak mi najbliższe i to też najbardziej zapamiętam z tych studiów.
Mhm. Mhm.
Um, ale właśnie w urzędach jest bardzo dużo, y, bardzo duże zapotrzebowanie na, na takie osoby, z tym, że trzeba też wziąć pod uwagę to, że jednak praca w urzędzie to jest praca w urzędzie. Może być dla niektórych po prostu czymś um, zbyt wolnym, mogę tak to określić.
Mhm. Czyli przyszłość po takim kierunku to jest jakby najbardziej prawdopodobne, że się trafi do urzędu, czy, czy może są jeszcze jakieś inne opcje zawodowe?
Yy, Można na przykład yy, próbować w kancelariach adwokackich, yy, tylko że tutaj bym radziła raczej iść na staże albo na jakiekolwiek praktyki już od samego początku studiowania, bo no, jeśli taka osoba, która ma właśnie taką kancelarię, ma do wyboru osobę z prawa z piątego roku i taką osobę z prawa własności intelektualnej z trzeciego roku, to no wiadomo, wybierze tę z prawa. Um, aczkolwiek, no właśnie warto się jakoś tak próbować przebić, jeśli się, jeśli się by chciało właśnie mieć karierę w um, kancelariach i tak dalej.
Okay. Czuję się tak poważnie, ale tak twoim zdaniem jak oceniasz ogólnie wydział, osoby, studentów? Czy to są spoko osoby, czy jednak tak jak jest taki stereotyp o prawnikach, że to są poważne osoby, które z nikim nie chcą rozmawiać, bo to jest konkurencja na rynku pracy?
Um, nie wiem, czy jest taki stereotyp, <laughs> no, ale w każdym razie um, mój rocznik, czy tam generalnie mój rok studentów był taki trochę niemy. W sensie to też przykro mówić, ale jakoś tak nam ciężko było się w ogóle nawet w tym czasie, kiedy byliśmy na uczelni, zgrać, zgadać jakoś bardziej. Może to też było tylko moje odczucie, nie wiem, ale właśnie pamiętam, że było tak trochę drętwo i ja też tam byłam z przyjaciółką na tych studiach. Może Tosia będzie kiedyś to oglądała, więc pozdrawiam Tosię. <laughs> W każdym razie to, no właśnie, i pozdrawiam też Gabrysię, Gabę. No ale w każdym razie, no jeśli się już robiły jakieś grupki na samym początku, to one raczej zostawały do końca i ciężko się było właśnie tak zgrać między wszystkimi. Ale może to też było dlatego, że bardzo dużo osób rzeczywiście też miało drugi kierunek i to byli zajęci ludzie Przynajmniej tak mi się też wydaje. Mm. I ciężko właśnie było nawiązać jakieś takie relacje ze wszystkimi, ale wiadomo.
No jasne, to się może trafić na każdym kierunku. To wracając jeszcze do arabistyki, bo to też jest mega ciekawy temat. Jak ogólnie oceniasz poziom nauki?
Um, jest dość wysoki, jeśli chodzi o sam nakład pracy i materiału, jest po prostu tego masa. Yy, I albo w sensie właśnie, może to wynikać z tego, że jest to w ogóle dla Europejczyków, dla Polaków tak samo po prostu zupełnie coś innego ze względu na sam alfabet, formę pisania, słowa, głoski. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Są też oczywiście podobieństwa, ale w każdym razie to nauki jest dużo na początku i z biegiem, z biegiem czasu się troszkę robi łatwiej, ze względu na to, że też łatwiej zapamiętywać te słowa, jak się już zna litery, cokolwiek um, i tak dalej, ale problemem głównym w języku arabskim i generalnie w arabistyce jest y, tak zwana dyglosja i warto sobie poczytać o y, tym zagadnieniu, jeśli się rozważa te studia. Y,
A tak jednym słowem, co to jest, co to oznacza?
y, Jednym słowem nie, ale dyglosja to jest jakby istnienie wielu wariantów języka, najczęściej dwóch, ale w niektórych przypadkach właśnie wielu. No i właśnie my się uczymy tego wariantu, że tak powiem, w cudzysłowie oczywiście najwyższego, czyli takiego naukowego, bardzo formalnego i tego języka, który jest używany, czy tam był używany w Koranie, czyli jest, jest też tym świętym językiem. Właśnie jest ta najwyższa wersja i są też wersje y, tak zwane mm, rodzime, których jakby osoby, które są Arabami, w sensie osoby, które mieszkają w krajach arabskojęzycznych, uczą się y, od rodziców. I mowa tutaj o dialektach. No i um, ciężko mi jest to porównać do czegoś, co mielibyśmy na polskim podwórku, bo to nie jest taki, taka mowa śląska czy tam kaszubski. Mm, to jest raczej coś innego, ale mm, tej fuschy, czyli tego wyższego wariantu, nikt się nie uczy um, właśnie w domu, tylko idzie na przykład do szkoły, nie wiem, podstawówki, jak zwał, tak zwał, jakiś taki odpowiednik nasz i y, tam zaczyna y, rzeczywiście się uczyć tej takiej stricte gramatyki, tego jakby bardzo ciężkiego języka, przynajmniej w wersji. Y, I jest bardzo dużo Arabów, którzy właśnie nie znają tej wersji języka albo po prostu nawet nie potrzebują, bo są się w stanie dogadać z dialektami, których y, używają od samego początku ich życia i tak dalej. Ludzie idąc na arabistykę mają, przynajmniej ja miałam takie wyobrażenie, no też głupio, bo nie sprawdziłam, nie zagłębiłam się jakoś bardziej, ale w każdym razie to y, Jest takie przeświadczenie, że wow, jeden język, dwadzieścia ileś krajów, no ja teraz będę taka fifa rafa, ale okazuje się, że nie, bo właśnie przez tę dyglosję nie jest wcale się tak łatwo dogadać tym językiem, jakby tym wariantem wyższym. On się nazywa fusha, więc też można sobie wpisać w internet dyglosja albo fusha, albo coś tam język arabski warianty, coś takiego. I, i właśnie my się uczymy tak tej wersji wyższej, dlatego, że nas przygotowują te studia do na przykład bycia tłumaczem, do w sumie do, głównie tłumaczeń. I chodzi tutaj o do, jakieś dokumenty w stylu, nie wiem, pisma sądowe albo akty małżeństwa, jakieś takie dokumenty życia codziennego, które są potrzebne gdzieś i ktoś musi je przetłumaczyć albo z języka polskiego, albo z angielskiego, z czegokolwiek. I właśnie są potrzebne po prostu takie oryginalne tłumaczenia zrobione najlepiej przez tłumacza przysięgłego, ale jeszcze, jeśli się nie jest tłumaczem przysięgłym, to też można po prostu mieć swoją działalność.
Czyli ten kierunek to jest jakby taki kurs językowy, czy jest, są jakieś elementy na temat kultury, nie wiem, nauka o religiach?
Generalnie jest taki przedmiot P N J A i jest to praktyczna nauka języka arabskiego i jest chyba um, siedem osiem godzin w tygodniu, coś takiego, w sensie jakoś tak bardzo dużo, plus jest jeszcze gramatyka i tak w sumie tych wszystkich godzin takiej stricte nauki, nauki języka wychodzi dwanaście, w zależności od semestru, ale tak właśnie około dwunastu. Um, I jest to połączone cały czas z jakimiś takimi przedmiotami, które mają nam przybliżyć właśnie kulturę. Na samym początku studiów była w ogóle kultura, taki przedmiot roczny. Był na przykład islam. Oczywiście jakby nie jechaliśmy do meczetu się modlić, tylko raczej yy, po prostu mieliśmy jakby wprowadzenie teoretyczne do tego zagadnienia. Była też historia. Yy, Generalnie właśnie jest takie połączenie tej kultury razem z y, nauką języka, ale zdecydowanie y, większy nacisk jest kładziony po prostu na naukę języka.
I kończąc takie studia na, na jakim jesteś poziomie? C jeden?
Zdecydowanie nie.
Nie.
Ciężko mi jest powiedzieć, ja strzelam, że to jest takie B jeden, mm, ale też właśnie jest to zależne bardzo od tego, ile się wkłada pracy w domu, yy, dlatego że na lekcji yy, jest bardzo często szybkie tempo i um, potem tę wiedzę trzeba przyswoić i tak jak wspomniałam, jest, tej, yy, jest tych przedmiot, w sensie tych godzin w tygodniu bardzo dużo, co powoduje właśnie taki natłok i jeszcze w domu trzeba się nauczyć czegoś, yy, nie wiem, na przykład ze swoich zainteresowań, jeśli ktoś takie ma. Trzeba się nauczyć na lekcję z poprzedniej lekcji i generalnie jest tego naprawdę bardzo dużo.
Czy jest ciężko ogólnie?
Yy, tak, w sensie uważam, że pierwszy rok jest ciężki, drugi też, ale to jest też zależne od tego, na jakich się trafi nauczycieli, yy, ponieważ to po prostu niektórzy są, wiecie, no, bardziej tacy ostrzy.
Mhm. A powiedz mi, czy macie jakieś okazje do ćwiczenia języka, czy to jest tylko język pisany?
Yy, na lekcjach właśnie mówimy, mamy też, yy, jak to się nazywa? No mamy po prostu jedną, nau- jedną godzinę w tygodniu bądź dwie yy, praktycznej nauki, gdzie yy, głównie nauczyciel próbuje z nami rozmawiać, ale z racji tego, że ten język brzmi trochę dziwnie, albo my jesteśmy jacyś tacy, przynajmniej ja też mam takie wrażenie, żeby nie było, yy, ten język jest taki, mm, że można się łatwo wyłożyć, albo jesteśmy skrępowani tym, że na przykład nauczyciel nas od razu poprawi, to się jakoś chętnie nie zgłaszamy, przynajmniej, no właśnie, ta, tak ja to odczuwam. Ale głównie właśnie na tych lekcjach, gdzie rzeczywiście jest dedykowany czas na to, żebyśmy porozmawiali teoretycznie, to tam mamy to poćwiczyć, z tym, że to jest na zasadzie nauczyciel stoi i pyta kogoś i cała sala słucha i dlatego to jest takie w sumie niekomfortowe, a z drugiej strony jeśli mielibyśmy czas w parach, to podejrzewam, że on byłby jeszcze bardziej taki nieefektywny albo mało produktywny.
Mhm.
Nie wiem, nie mi oceniać, albo mi, nie wiem.
Okej. Okej. A czy, czy poza zajęciami są jakieś, nie wiem, koła naukowe, organizacje, gdzie możesz dowiedzieć się więcej czegoś?
Są, ale mm, w zasadzie to polecam chyba jednak korki po prostu. W sensie ja na przykład sama nie miałam, ale z tego co wiem, no to y, mam znajomych y, i którzy dają korki, i którzy biorą y, z tego arabskiego i rzeczywiście jest to bardzo pomocne z racji tego, że można się chociażby uczyć dialektów, bo one są kluczowe, żeby rozmawiać z ludźmi i w zależności właśnie od tego, gdzie się mniej więcej planuje zahaczyć albo w jakim kraju planuje się być, na temat jakiego kraju planuje się być ekspertem, coś w tym stylu, to yy, taki dialekt należy wybrać albo z Zatoki, albo syropalestyński, albo egipski, albo marokański, który jest w ogóle jakiś najbardziej skomplikowany, jeśli chodzi o zrozumienie go wśród innych Arabów.
Mhm.
To właśnie mamy koło naukowe, nazywa się ono Koło Naukowe Orientalistów na U J, dlatego że ono było chyba w sumie pierwszym kołem, które powstało na naszym y, instytucie.
Mhm.
Y, ja miałam przyjemność być przewodniczącą tego koła, tak w sumie trochę dlatego, że chciałam. Ym, I ono w zasadzie nie dawało jakichś takich bardzo dużych zdolności językowych, tylko raczej chodziło tutaj o przybliżenie ludziom z zewnątrz naszej kultury albo o stworzenie w tym kole jakichś takich um, okazji dla studentów do tego, żeby się wykazać swoją wiedzą, czyli po prostu organizowaliśmy na przykład konferencje. Teraz około też całkiem fajnie, w sensie bardzo fajnie funkcjonuje i też są tam konferencje różnego typu, jakieś takie spotkania, tylko że teraz właśnie jest bardziej nastawione, mam wrażenie, też na studentów u nas wewnętrznie, co też jest spoko jak najbardziej.
Jak oceniasz w ogóle samą uczelnię? Same wydziały?
Mhm. W sensie generalnie uważam, że Uniwersytet Jagielloński jest chyba jednym z lepszych w Krakowie, albo no nie wiem, nie, nie będę mówić na temat całej Polski, ale w Krakowie chyba jednym z lepszych, który ma tak dobrą administrację i nie wiem, mogę, mo- mogę się na pewno spotkać z jakimiś odmiennymi opiniami, aczkolwiek nie zawodzi i oni rzeczywiście są tacy skrupulatni i akurat mi się to podoba, że rzeczywiście jest wszystko pod kontrolą i że panie w dziekanacie są miłe, jakoś nie wiem, jest to jakieś tabu, że pani w dziekanacie cię ugryzie, ale u nas właśnie są bardzo milutkie. I uważam też, że Uniwersytet Jagielloński daje bardzo dużo takich możliwości ze względu na wszelkiego rodzaju kursy, jakieś projekty, jakieś wyjazdy, jest tego masa. I jest właśnie projekt Zintegruj, który daje właśnie katalog do wyboru jakichś takich różnych właśnie kursów, też są tam kursy językowe. Z tym, że jeśli ktoś już chce iść na U J i sobie zobaczy taki newsletter od Zintegruj, to należy uważać, żeby rzeczywiście zweryfikować, czy się ma czas, bo studenci są bardzo ścigani za frekwencję. No, ale uważam właśnie, że U J jest rzeczywiście bardzo fajny. Byłam też w takiej organizacji studenckiej, która się nazywa All in U J i byłam tam właśnie w imprezie i w H R-ze też. Bardzo fajne doświadczenie, na pewno takie bardzo socjalizujące, więc jeśli ktoś miałby ochotę, to iść na U J oczywiście, to na pewno znajdzie tam coś dla siebie, jeśli chce jakby robić coś poza studiowaniem.
Pewnie. No to mamy osobę na pewno, która nas słucha, która jest już zapisana na, na arabistykę albo na prawo własności intelektualnej. To taka jedna rada albo jedna wskazówka dla osoby, która dopiero zaczyna swoją przygodę z tymi kierunkami.
Mhm. Um, Wydaje mi się, że jeśli chodzi o y, w sumie oba, to żeby przeczytać sylabus i być y, konsekwentnym i też, to jest, to nie jest jedna rada, ale w każdym razie, żeby być konsekwentnym, czytać sylabus i żeby też spytać starszych znajomych, co oni myślą, bo myślę, że to właśnie daje bardzo duży taki insight yy, i można się dowiedzieć tych właśnie ciekawych rzeczy, jak na przykład w podcaście Kwadrans Studencki. <laughs> No, w każdym razie, no to no, myślę, że to są takie główne rady i
Mhm.
Jeszcze miałam jakąś jedną, ale zapomniałam, żeby szanować swój czas w ten sposób i żeby też e, em, rzeczywiście realnie patrzeć na, na to, że doba ma dwadzieścia cztery godziny.
Mhm. Żebyś nie, nie zakręcić w tym coś, tak?
Tak.
Super. No to mam nadzieję, że, że coś ktoś z tego wyciągnie, miejmy nadzieję. Dziękujemy w takim razie starszej koleżance, która nam trochę opowiedziała o tych kierunkach. Ja Ci, Natalia, jeszcze raz bardzo dziękuję. I Was zapraszamy na, na kolejną część, czyli szybkie pytania.